Witam wszystkich, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj opowiem Wam o produkcie dla zdrowia mężczyzn, którego mogliście się zupełnie nie spodziewać. Czy zauważyliście, że w miarę starzenia się nie tylko wasza wytrzymałość wydaje się spadać, ale także skóra tam na dole staje się pomarszczona i wiotka, przez co wyglądacie nie tak męsko i imponująco, a nawet wizualnie się kurczycie? Nie martwcie się, dzisiaj doktor Torbicka podzieli się z Wami super prostym sekretem zdrowotnym. Witam wszystkich, nazywam się doktor Grażyna Torbicka. Dzisiaj opowiem Wam o produkcie dla zdrowia mężczyzn, którego mogliście się zupełnie nie spodziewać. Czy zauważyliście, że w miarę starzenia się nie tylko wasza wytrzymałość wydaje się spadać, ale także skóra tam na dole staje się pomarszczona i wiotka, przez co wyglądacie nie tak męsko i imponująco, a nawet wizualnie się kurczycie? Nie martwcie się, dzisiaj doktor Torbicka podzieli się z Wami super prostym sekretem zdrowotnym. Produkt, o którym mowa, na pewno macie w domu, a można go kupić za kilkanaście złotych w pobliskiej aptece lub supermarkecie. Około trzy miesiące temu do mojego gabinetu przyszedł pan Kowalski. Ma sześćdziesiąt cztery lata. Jego żona zmarła pięć lat temu i mieszka sam. Pan Kowalski szczerze mi powiedział, że czuje, iż życie jest jeszcze długie i ma nadzieję odzyskać witalność oraz poznać dobrą partnerkę, aby rozpocząć drugą połowę swojego życia. Przyszedł na kompleksowe badanie urologiczne, aby upewnić się, że jego zdrowie jest w dobrym stanie. Jednakże, gdy przeprowadzałam rutynowe badanie palpacyjne, byłam naprawdę zszokowana. Nie dlatego, że cierpiał na jakąś chorobę, ale dlatego, że chociaż miał sześćdziesiąt cztery lata, skóra w pewnych kluczowych miejscach była w tak dobrym stanie, że nawet ja, jako urolog, nie mogłam w to uwierzyć. Była niewiarygodnie jędrna i gładka, prawie bez zmarszczek czy zwiotczeń. Naprawdę nie wyglądał na swój wiek. Po badaniu, naturalnie, byłam bardzo ciekawa i nie mogłam się powstrzymać, by zapytać pana Kowalskiego, jak to robi. Uśmiechnął się tylko i powiedział: Pani doktor, to bardzo proste, wystarczy używać wazeliny. Słysząc to, byłam naprawdę w szoku. My, lekarze, zazwyczaj polecamy wazelinę na twarz, dłonie i stopy, na suche, popękane miejsca, ale stosowanie jej na męskie genitalia. Tego naprawdę się nie spodziewałam, ale pan Kowalski stanowczo mi powiedział: Pani doktor, proszę spróbować, a sama się pani przekona. Szybko odkryje pani jej zalety. To naprawdę wzbudziło moją ciekawość, więc poprosiłam mojego męża, żeby to dla mnie wypróbował. Na początku mój mąż bardzo się opierał. Wiecie, większość facetów po prysznicu nakłada co najwyżej balsam do ciała. Ale tym razem specjalnie poprosiłam go, aby zrobił jeden dodatkowy krok. Po nałożeniu balsamu nawilżającego nałożył cienką warstwę wazeliny, jakby nałożyć na skórę niewidzialny płaszcz ochronny. I wiecie co? W kosmeceutyce to jest niesamowite.
Byłam naprawdę zdumiona efektami wazeliny, która kosztuje zaledwie grosze. W ciągu zaledwie jednego miesiąca skóra w intymnych miejscach mojego męża stała się jędrniejsza i bardziej miękka. Zmiana była bardzo zauważalna. Jednak nawet najlepsze produkty muszą być stosowane prawidłowo, aby uniknąć szkód. Dlatego proszę, obejrzyjcie ten film do końca. Opowiem Wam o prawidłowym sposobie używania wazeliny i wszystkich rzeczach, na które musicie zwrócić uwagę. Po pierwsze, musimy wiedzieć, że powodem, dla którego wazelina jest tak skuteczna w miejscach intymnych, jest to, że skóra prącia i moszny jest szczególnie cienka i podatna na drobne zmarszczki. Te właściwości faktycznie pozwalają na maksymalne wykorzystanie doskonałego okluzyjnego działania nawilżającego wazeliny i jej najlepsze wchłanianie właśnie w tym miejscu, w przeciwieństwie do grubszej skóry na innych częściach ciała, gdzie efekt może nie być tak szybki. Reakcja w miejscach intymnych jest bardzo gwałtowna. Wazelina ma w rzeczywistości bardzo długą historię sięgającą połowy dziewiętnastego wieku. W tamtym czasie amerykański chemik Robert Chesbrough odkrył, że pracownicy na polach naftowych nakładali na swoje rany pewną maść. Po dogłębnych badaniach w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku z powodzeniem opracował wazelinę. Aby udowodnić jej bezpieczeństwo, sam nawet zjadał wazelinę. Co więcej, czy to nie niesamowite, że dożył w dobrym zdrowiu dziewięćdziesiąt sześć lat? Wiem, że niektórzy z Was mogli widzieć pewne wiadomości z dwa tysiące szesnastego roku i obawiają się, że wazelina, pochodząca z ropy naftowej, może zawierać substancje rakotwórcze. Proszę, naprawdę nie ma potrzeby nadmiernie się martwić. To prawda, że główne składniki wazeliny zawierają pewne zanieczyszczenia, gdy są świeżo rafinowane z ropy naftowej. Jednakże Unilever, producent wazeliny, jasno oświadczył, że ich dostępna w handlu wazelina przechodzi przez trzykrotny proces rafinacji i oczyszczania, aby całkowicie usunąć wszystkie zanieczyszczenia, zapewniając absolutne bezpieczeństwo konsumentom. Więc proszę, śmiało używajcie wazeliny. Nie spowoduje ona żadnych substancji rakotwórczych. Jest okrzyknięta królem nawilżania, ponieważ jest zarówno tania, jak i niezwykle skuteczna. A więc, jeśli również chcecie zadbać o skórę swoich miejsc intymnych, polecam bardzo prostą metodę. Po prysznicu lub nałożeniu zwykłego balsamu nawilżającego nałóżcie cienką warstwę wazeliny. Zwróćcie szczególną uwagę na okolice ujścia cewki moczowej. Koniecznie je omijajcie, aby zapobiec podrażnieniom lub dyskomfortowi. To bardzo ważne. Nakładając wazelinę, aplikujcie ją tylko wokół cewki moczowej. Nigdy nie nakładajcie jej bezpośrednio do cewki moczowej. Możecie myśleć o tym jak o nałożeniu na całą skórę penisa i moszny cienkiej warstwy ochronnej, a na pewno poczujecie różnicę, gdy obudzicie się następnego ranka. Wasza skóra będzie gładsza i bardziej witalna.
Wielu mężczyzn często czuje, że ich penis wydaje się skurczony lub pomniejszony. W rzeczywistości, w większości przypadków nie chodzi o problem wewnątrz ciała, ale raczej o problem z zewnętrzną skórą, zwłaszcza na penisie. Z biegiem czasu skóra staje się luźniejsza i pomarszczona, tworząc to wizualne złudzenie. Wazelina może pomóc w poprawie tego problemu. Wystarczy wyrobić sobie nawyk nakładania cienkiej warstwy wazeliny po balsamie nawilżającym. Już po miesiącu będziecie zdumieni i zastanawiacie się, czy to naprawdę wasze ciało. Zmarszczki będą stopniowo maleć, a skóra stanie się jędrniejsza. Dzięki jej elastyczności możecie nawet odczuć lekką poprawę rozmiaru wizualnie, odzyskując pewność siebie i witalność. Wazelina to nie tylko kwestia estetyki, ponieważ jest to składnik oleisty pochodzący z ropy naftowej. Tworzy na skórze naturalny film olejowy. Ten film skutecznie blokuje inwazję bakterii z zewnątrz. Wiecie, penis i moszna są szczególnie podatne na gromadzenie się brudu. Ta ochronna warstwa z wazeliny pomaga zapobiegać zapaleniu mieszków włosowych lub innym niepotrzebnym infekcjom. Dlatego wazelina to nie tylko środek nawilżający, to bardziej jak potężna tarcza ochronna. Najważniejsze jest, abyście utrzymali ten dobry nawyk. Po każdym prysznicu, po osuszeniu ciała, nałóżcie cienką warstwę wazeliny na całą skórę moszny i penisa, pamiętając o omijaniu ujścia cewki moczowej. Ta metoda jest bardzo prostym, skutecznym i tanim rozwiązaniem dla mężczyzn, którzy czują, że ich genitalia stały się mniejsze lub bardziej pomarszczone, a także dla młodych mężczyzn podatnych na zapalenie mieszków włosowych. Wystarczy trzymać się tego przez miesiąc, a gwarantuję, że zobaczycie niesamowite zmiany. Jeśli uważacie, że ta metoda jest warta wypróbowania, proszę zostawić komentarz z cyfrą siedem lub podobny. Proszę, dajcie znać doktor Torbickiej i polubcie ten film, aby podzielić się tą wspaniałą informacją z większą liczbą osób, które jej potrzebują. Oprócz niesamowitych korzyści płynących z wazeliny, istnieje kilka ważnych kwestii, o których należy pamiętać podczas stosowania jej w miejscach intymnych, aby zapewnić lepsze rezultaty i bezpieczeństwo. Jest to szczególnie ważne, ponieważ skóra w miejscach intymnych jest cieńsza i bardziej wrażliwa niż na innych częściach ciała. Po pierwsze, kluczowy jest czas aplikacji wazeliny. Najlepiej jest nakładać ją tuż po gorącym prysznicu. W tym czasie skóra jest czysta, a pory otwarte, co ułatwia wchłanianie składników odżywczych z wazeliny. Działa ona jak warstwa folii spożywczej, zatrzymując cenną wilgoć i zapobiegając jej ucieczce. Po drugie, ważna jest również ilość. Dla tak delikatnej skóry jak w miejscach intymnych wystarczy cienka warstwa.
Nałożenie zbyt dużej ilości wazeliny może sprawić, że poczujecie się duszno i niekomfortowo, a nawet może powodować dyskomfort podczas aktywności z powodu tarcia. Pamiętajcie, że skuteczność nie zależy od tego, jak grubo ją nałożycie, ale od tego, czy będziecie w stanie konsekwentnie nakładać ją codziennie i wyrobić sobie nawyk. Jeszcze jedno małe przypomnienie. Kiedy po raz pierwszy nałożycie wazelinę, możecie poczuć się trochę lepko. Jeśli czujecie się niekomfortowo, możecie delikatnie spłukać wodą, a następnie delikatnie osuszyć miękkim ręcznikiem. Pamiętajcie, aby delikatnie osuszać, nigdy nie trzyjcie energicznie, ponieważ skóra w miejscach intymnych jest bardzo cienka. Bądźcie bardzo ostrożni przy wszelkich ruchach. Nawet po spłukaniu powierzchniowej lepkości, składniki odżywcze wazeliny zostały już wchłonięte przez skórę, a efekt nawilżający nadal będzie utrzymany. Sugeruję również, abyście starali się unikać mieszania wazeliny z balsamami zawierającymi alkohol lub silne substancje zapachowe. Mieszanie tych składników w kremach i balsamach może powodować podrażnienia lub zaczerwienienia, faktycznie zmniejszając pierwotny efekt nawilżający wazeliny. Sama wazelina może chronić skórę i zapewnić wystarczające odżywienie, więc nie ma potrzeby dodawania innych produktów. Na koniec, proszę, koniecznie obserwujcie reakcję swojego ciała. Jeśli skóra w waszych miejscach intymnych stanie się gładka i jędrna po kilku użyciach, oznacza to, że wasz organizm jest odpowiedni. Jeśli jednak wystąpi swędzenie, wysypka lub inne nieprzyjemne reakcje, zaleca się zaprzestanie stosowania i skonsultowanie się z lekarzem rodzinnym. W końcu stan ciała każdego jest inny, a słuchanie swojego ciała jest najważniejsze. W rzeczywistości my, dermatolodzy, od dawna nazywamy wazelinę królem nawilżania i zawsze uznawaliśmy jej doskonałe właściwości zmiękczające skórę i wygładzające zmarszczki. Ale nawet ja, kiedy jako urolog byłam naocznym świadkiem niezwykłych zmian, jakie wazelina przyniosła w miejscu intymnym w ciągu zaledwie jednego miesiąca, również byłam zdumiona. Skóra stała się bardziej elastyczna i gładsza, sprawiając, że wygląda się młodziej, a wielu męskich znajomych zgłosiło znaczny wzrost pewności siebie. Następnie odpowiem na niektóre z najczęściej zadawanych pytań, abyście mogli spokojnie jej używać. Pierwsze i najczęstsze pytanie brzmi: czy wazelina jest bezpieczna do stosowania w miejscach intymnych? Moja odpowiedź brzmi: całkowicie bezpieczna. Wazelina przeszła wielokrotne procesy rafinacji i jest stosowana w medycynie i dermatologii od ponad sto pięćdziesiąt lat. Jest nietoksyczna i nie zawiera substancji rakotwórczych, więc możecie jej bezpiecznie używać przez długi czas. Pamiętajcie jednak, że należy ją nakładać tylko na miejsca intymne, nigdy nie nakładajcie wazeliny bezpośrednio do wnętrza cewki moczowej lub na rany. Niektórzy pytają, czy stosowanie wazeliny może naprawdę zwiększyć rozmiar penisa.
Muszę Wam jasno powiedzieć, że wazelina nie zmienia wewnętrznej struktury ciała, więc nie może trwale powiększyć penisa. Jednakże gdy skóra w okolicy narządów płciowych jest odpowiednio nawilżona i staje się jędrna i gładka, zmarszczki znikają, a penis i moszna wyglądają na pełniejsze i młodsze. Ta wizualna zmiana może znacznie zwiększyć Waszą pewność siebie i pośrednio pomóc w poprawie funkcji seksualnych. Kolejne pytanie dotyczy tego, czy wazelina może być używana jako lubrykant podczas aktywności seksualnej. Moja odpowiedź brzmi: zdecydowanie nie polecam. To bardzo ważne. Wazelina jest oleista i może rozpuszczać lateksowe prezerwatywy, powodując ich pękanie. Wazelina może spowodować nieskuteczność antykoncepcji lub zwiększyć ryzyko chorób przenoszonych drogą płciową, więc najlepiej jest używać jej tylko jako środka nawilżającego po prysznicu, a nie jako afrodyzjaku podczas aktywności seksualnej. Na koniec, często zadawane pytanie, czy należy jej używać przez całe życie? Tak jak codziennie nakładamy krem nawilżający, aby utrzymać zdrową skórę twarzy, ta sama zasada dotyczy pielęgnacji miejsc intymnych. Jeśli chcecie, aby wasza skóra pozostała gładka i jędrna, utrzymanie tego nawyku na dłuższą metę jest lepsze. Jednak nawet jeśli będziecie jej używać tylko przez miesiąc, możecie odczuć bardzo zauważalną zmianę. To są niektóre z częstych pytań dotyczących stosowania wazeliny. Chcę jeszcze raz podkreślić, że jest to prosta i skuteczna metoda pielęgnacji zewnętrznej, która może przynieść widoczne zmiany w krótkim czasie. Jednakże jeśli chcemy mieć trwałą witalność i zdrowe życie seksualne, sama pielęgnacja zewnętrzna nie wystarczy. Ważniejsze jest, abyśmy kultywowali dobre nawyki od wewnątrz. Obejmuje to zbilansowaną dietę, regularne ćwiczenia oraz utrzymanie zrelaksowanego i beztroskiego sposobu myślenia. Zdrowie mężczyzn to nie tylko kwestia funkcji męskich, to także ważny wskaźnik witalności, pewności siebie i radości z życia. Wielu mężczyzn po pięćdziesiątce czuje, że ich ciało nie jest już tak silne jak kiedyś, ich witalność spadła, a życie seksualne nie jest już tak energiczne jak dawniej. Najpierw porozmawiajmy o nawykach żywieniowych. Jedzenie, które spożywamy każdego dnia, jest surowcem, z którego organizm wytwarza energię, produkuje hormony i utrzymuje krążenie krwi. Jeśli dieta jest niezbilansowana, testosteron spadnie, pojawią się problemy z funkcjami seksualnymi, a zmęczenie będzie łatwe do uniknięcia. Te stany są szkodliwe dla zdrowia mężczyzn. Zdrowa dieta powinna składać się głównie ze zdrowego białka, wysokiej jakości tłuszczów oraz obfitości witamin i minerałów. Jedzcie dużo mięsa i ryb, zwłaszcza ryb głębinowych, takich jak łosoś, makrela i śledź, które są bogate w omega trzy, pomagające w krążeniu krwi i poprawiające funkcje sercowo-naczyniowe.
Kluczowy fundament utrzymania funkcji seksualnych. Również owoce morza, takie jak ostrygi, małże, krewetki i kraby, są bogate w cynk, niezbędny minerał do produkcji testosteronu, często nazywany złotym pierwiastkiem, zwiększającym męską witalność. Ważne jest również spożywanie dużej ilości zielonych warzyw i świeżych owoców, zwłaszcza tych bogatych w witaminy C i E. Witamina C wspomaga krążenie krwi i ma właściwości przeciwutleniające, podczas gdy witamina E chroni naczynia krwionośne i utrzymuje zdrowie komórek rozrodczych. Dobre wybory to owoce takie jak pomarańcze, grapefruity, kiwi i truskawki. Orzechy takie jak migdały i orzechy włoskie są doskonałym wyborem. Z drugiej strony należy jak najwięcej ograniczyć żywność zawierającą złe tłuszcze, potrawy smażone, nadmierne spożycie alkoholu i palenie. Nie tylko szkodzą one zdrowiu sercowo-naczyniowemu, ale także przyspieszają spadek poziomu testosteronu. Po omówieniu nawyków żywieniowych porozmawiajmy o innym ważnym elemencie – ćwiczeniach. Wiele osób może myśleć, że ćwiczenia służą tylko do utrzymania dobrej sylwetki, ale w rzeczywistości ćwiczenia są złotym kluczem do zwiększenia poziomu testosteronu, poprawy krążenia krwi i wzmocnienia zdrowia mężczyzn. Kiedy ćwiczymy, nasze mięśnie są aktywne, nasze serce dostaje trening, a nasze ciało naturalnie wydziela więcej męskich hormonów. Badania pokazują również, że osoby, które regularnie ćwiczą, mają wyższy poziom testosteronu i lepszą jakość życia seksualnego. Niekoniecznie musicie wykonywać bardzo forsowne ćwiczenia. Dla osób po pięćdziesiąt roku życia najważniejsze jest, aby nie forsować się zbytnio, ale być konsekwentnym. Szybki trzydziestominutowy spacer każdego dnia to świetny wybór. Inne opcje to pompki, lekkie ćwiczenia z hantlami lub ćwiczenia z taśmami oporowymi. Trening siłowy może zwiększyć masę mięśniową, stymulując w ten sposób organizm do produkcji większej ilości testosteronu. Nawet ćwiczenia takie jak joga czy qigong mogą poprawić krążenie krwi i zmniejszyć stres. Innym faktem jest to, że ćwiczenia mogą znacznie zwiększyć waszą pewność siebie. Kiedy czujecie, że wasze ciało staje się silniejsze i bardziej krzepkie, wasze nastawienie również staje się bardziej otwarte. Ta pewność siebie jest bardzo ważna dla zdrowia mężczyzn, ponieważ seks to nie tylko sprawa fizyczna, ale także głęboko związana z poziomem psychicznym. Oprócz diety i ćwiczeń, kolejnym kluczowym punktem, który należy podkreślić, jest odpoczynek i sen. Wiele osób ma zwyczaj zarywania nocy, oglądając telewizję lub przeglądając telefony przed snem, ale niewystarczająca ilość snu lub brak głębokiego snu jest największym wrogiem testosteronu, ponieważ ten hormon jest zwykle wydzielany najwięcej podczas głębokiego snu w nocy. Ponadto niektóre pozornie nieistotne nawyki w codziennym życiu mają w rzeczywistości znaczący wpływ, takie jak redukcja stresu i utrzymanie pozytywnego nastawienia.
Jeśli jesteście pod długotrwałym stresem i niepokojem, ciało wydziela duże ilości kortyzolu, hormonu stresu, który koliduje z testosteronem, bezpośrednio wpływając na wasze libido i funkcje seksualne. Po tym wszystkim, co dzisiaj powiedziałam, jest jeden kluczowy punkt, który muszę podkreślić. Wiek to tylko liczba. Nie reprezentuje zdrowia, szczęścia ani końca męskiego zdrowia. Naprawdę widziałam wielu przyjaciół w wieku siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu lat, którzy wciąż są bardzo aktywni, pewni siebie i szczęśliwi. Dlatego szczerze mam nadzieję, że nikt nie będzie traktował wieku jako przeszkody. Nie mówcie, co ja mogę zrobić w tym wieku. Proszę, postrzegajcie wiek jako nagrodę. Pamiętajcie, że męskie zdrowie nie znika z wiekiem. Jest tylko tymczasowo uśpione, czekając, aż je obudzimy. A żeby je obudzić, jest naprawdę wiele rzeczy, które możemy zrobić. Bardzo regularna dieta, konsekwentne ćwiczenia, wystarczająca ilość snu, pozytywne nastawienie i małe nawyki, takie jak codzienne nakładanie wazeliny, dbanie o siebie od zewnątrz do wewnątrz, to wszystko jest niezbędne. Życie jest krótkie, nie mamy czasu na martwienie się czy poddawanie. Niezależnie od tego, czy macie pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt lat, wciąż możecie żyć pełnią życia, kochać, cieszyć się życiem i być szczęśliwi. Najważniejsze, zacznijcie dbać o siebie już dziś. To wszystko na dziś. Jeśli to, czym się dzisiaj podzieliłam, było pomocne, proszę, polubcie ten film, aby nie przegapić moich przyszłych wpisów. Pamiętajcie, wiek to tylko liczba. Prawdziwa siła leży w waszym sercu i w tym, jak żyjecie każdego dnia. Wierzę, że wszyscy możecie to zrobić. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.